To ja, to ja, to ja, moi drodzy. Jesteście na kanale o malowaniu krok po kroku. Witam Was, Adam Razik. <clears throat> Zapraszam do kolejnego nagrania z tym obrazem, który w tytule mam Kwiaty, abstrakcja, pejzaż ze znakami zapytania. I jak widzicie w tym poprzednim nagraniu, w tym poprzednim odcinku, ten obraz poszedł w kierunku pejzażu, takiego pejzażu abstrakcyjnego. A może nawet nie pejzażu, <laughs> chciałem powiedzieć pejzażu abstrakcyjnego, patrzcie. Czyli gdzieś tam w podświadomości yy, chce, moja podświadomość, czy mój umysł, już teraz nie wiem jak to rozpoznać, chce, żeby to było, żeby to był pejzaż abstrakcyjny. Yy, nikt chyba z Was nie powiedział, żebym namalował pejzaż abstrakcyjny, ale to, co zrobiłem poprzednio, już, że tak powiem, sprowokowało taką właśnie, taki, takie rozwiązanie tego tematu. Yy, no cóż, na razie poprowadzę go chyba w ten sposób, że to będzie taki właśnie, że tak powiem, pejzaż abstrakcyjny. Na, na, yy, chcę, chciałem, yy, kończąc to nagranie poprzednie, żeby yy, zrobić z tego, pokazać Wam, jak się z tego robi kwiaty, bo, yy, bo ktoś tam mi napisał, że właśnie, żeby to były kwiaty, takie jakieś jesienne kwiaty. I tak myślałem, żeby to zrobić, ale no zobaczymy, jak to się rozwinie. Na razie w tym nagraniu, w tym momencie chciałem pokazać, jak Razik robi właśnie w ten, tym, tym swoim pędzelkiem. Zaraz zacznie szukać kontrastów, szukać, budować ten obraz zupełnie inaczej. Zaraz wam właśnie będę tłumaczył, jak to, jak to u mnie to wygląda. Natomiast wyciskałem, mam już, mam taką, pokazywałem wam, mam taką dużą biel tej firmy włoską, tej Maimeri Acrylico i już jest, jest jej mało i po prostu wziąłem ją, odkręciłem i szpachlą ze, ze środka wy, wydobyłem, bo już coraz tam, no jest jeszcze troszeczkę, ale już jest jej mniej niż, niż bym tego chciał, niż bym oczekiwał, dlatego sobie muszę to wykorzystać, bo mam po prostu szpachlę, miałem od, od białej farby. Troszeczkę dodałem tej żółtej, złamałem tutaj i chcę te jasne miejsca, że tak powiem, załatwić sobie tym kolorem. I zaraz biorę się za, o, biorę się za, o, sobie rozmazałem teraz i już nie będzie teraz tego, co chciałem. Ale mam różyk, <laughs> bo maznąłem sobie tutaj tym kolorem. I teraz mam różową historię.
Trochę ciemny róż. No też coś tutaj zobaczymy, jak tutaj się odnajdzie. To jest właśnie taka zabawa. Masz na pędzlu czy na szpachli tym razem u mnie w tym, w tym przypadku kolor i później szukasz miejsca, gdzie on by na tym obrazie mógł się znaleźć. I w ten sposób to też yy, yy, właśnie nie jest to robienie na przykład koloru yy, pod kątem tego, że tu masz zamysł taki, że tutaj będzie jasny, teraz biel, troszeczkę tylko do niej dodam jakiegoś tam, złamię ją jakimś tam żół, żół, żółtą, żółcieniem i, i, i to położę, tu położę, ale nie, no, przypadkowo tak się stało, że, że tą, szpa, tę szpachlę miałem od białej farby mm, przy, w, no, wybrudzoną, czy tam na, na nim była ta biała farba, dlatego chciałem to wykorzystać, no i w ten sposób, w ten sposób tak, tak tu gdzieś te, te miejsca sobie pozakładałem. Jeszcze zrobię, wziąłem teraz pędzelek, żeby, bo szpachlą nie zawsze zrobię taki ślad, jaki chciałbym. I chcę jeszcze zrobić troszeczkę tutaj żółtej, takiej cytrynowej, tak liznąłem tylko to. I chcę te miejsca takie naprawdę y, białe, gdzie one tutaj się y, mi pokażą, bo właśnie chciałem, tu fajnie jest, fajnie ten, ten mm, fajne rzeczy tu się dzieją z tymi kolorami, takie właśnie kontrastowe. I zaraz wam przejdę do tego rysowania. O, i tu taką fakturką pięknie. O, i tu drobiany, drobizny takie. Takie szczególiki właśnie budują później ten obraz, że on tam się ciekawy robi. I tu poprowadzę sobie takie pęknięcie wzdłuż całego tego. Yy, o to mi właśnie chodziło, żeby tu znaleźć sobie taki... O, zaraz podkreślę to jeszcze tym. Podkreślę to. Może wezmę zaraz szpachli jeszcze odrobinę tutaj użyję, żeby te ślady były takie, o, że tak powiem, nie takie gładkie, a znaczy gładkie w sensie na tych, na tych, na tej fakturze mi się załamują i pędzel jednak jedzie po tych nierównościach równo, że tak powiem, a, a szpachla tylko na przykład po tych zewnętrznych, tych, tych górnych częściach i, i ten ślad zostawia taki. Właśnie w ten sposób chciałem to zrobić. Tu się też zabrudziło. Troszeczkę takiej teraz różowej zrobię, czy tam złamię to takiego lekkiego fioleciku.
Yy, jeszcze bieli dodam. I przejdę do malowania tym, o, tu chciałem to zrobić, żeby szpachelką to chyba będzie naj, najrozsądniej. Wtedy szpachla, bo, bo, bo już wam też to tłumaczyłem, że można yy, nawet na, yy, szczególnie malując olejem, yy, można szpachlą malować fakturowo na każdym etapie powstawania obrazu, także nie, nie można się, nie trzeba się martwić, że tam jakieś miejsca są niedoschnięte. Można sobie nakładać ten y, kolor jak się chce, jeżeli się maluje właśnie tak fakturowo. I robi się tutaj całkiem to mm, fajnie. Dobra, już tam za dużo tego jest. Teraz tą żółtą jeszcze. I już wracam do mojego pierwszego pomysłu, zamysłu, czyli tego, żeby tu zrobić mm, tak jak yy, chciałem na początku, czyli cienki pędzelek i zrobić troszeczkę rysunkiem, pod, pod, po, pociągnąć ten obraz. Jeszcze tutaj te żółte rzeczy. O. I tu jest kontynuacja tutaj na tym. I wejdzie w te. Zaraz później będę chciał z tego zrobić, yy, zrobić, zobaczymy właśnie, czy to pójdzie w kierunku tych kwiatów, o których chciałem na początku już mówiłem, czy to pójdzie w kierunku pejzażu takiego abstrakcyjnego, czy tam w ogóle abstrakcji. Czy to będzie abstrakcja, czy to będzie, tak jak mówię, pejzaż. To już zobaczymy. O. No, tu mi się rozmazuje jednak. Grubo jest yy, dużo tej farby. Ale okej, zostawię to na tym etapie. Niech to, niech to właśnie w ten sposób wygląda. Ach, znowu ramkę wybrudziłem. Oj, moi drodzy, tak to jest ze mną, że po prostu niepotrzebnie ta ramka jest na tym obrazie. W tym momencie, no ale jest. Jest jak jest, niech jest. <laughs> Szpachlę wyczyszczę sobie, może jeszcze tutaj gdzieś przetrę, rozetrę to. Wykorzystam jeszcze tę żółć, ten jasny kolor i tutaj go podokładam.
Tym samym sobie szpachlę wytrę z grubsza. Ok. Teraz wycieram szpachlę zawsze przy szpachli do gładkiej powierzchni, żeby to, i to raczej szmacie, na szmacie można troszeczkę do wody włożyć, zamoczyć, ale to zrobić, żeby to zrobić, żeby to nie zaschło i jeszcze później nie drapać paznokciem czy tam czym, czymkolwiek. I teraz biorę cienki pędzelek. Nie pamiętam, który to był, chyba ten. Biorę czerń, troszeczkę go ją złamię jakimś zielenią, tym, no, ultramaryną, ale mam czar-, czerń. I proszę bardzo, robię teraz rysunek. Tu będzie teraz się dużo działo, żeby sobie ten kontrast zbudować. I tu nawet dodam w ogóle takiej zieleni. Jak powiedziałem, że to będzie taka zieleń się tutaj pojawi, no to niech ona jest. O i ten pędzel się nie nadaje, on jest jakiś taki, chyba ten jednak był. I w tych może miejscach, gdzie jest troszeczkę już bardziej przeschnięte, po, krok po kroku, miejsce koło miejsca sobie rysuję, yy, obrysowuję gdzieś tam te plamki, które tutaj powstały i w ten sposób zaraz mi się tutaj ciekawy obraz wyłoni. Tutaj te rzeczy, o, które tutaj, no jest mokry w niektórych jeszcze miejscach, także to sobie poobrysowuję i po kolei, o, w ten sposób. O, tu jeszcze gdzieś był yy, widoczny metal, to czyli ten szlak metal. No i proszę sobie tak, krok po kroku, jak w tytule mojego kanału, krok po kroku, krok po kroczku, sobie tak przesuwam yy, ten pędzel, tym pędzlem robię taki rysunek. Tu już się robi ciekawie. Yy, zaraz później wezmę i będę kontynuował malowanie kolorem, ale to sami zwróćcie uwagę, jeżeli ktoś chce, chcecie spróbować w ten sposób, jak ja to robię, to spróbujcie, zobaczcie, czy to wam... Hmm, nieraz ślina też jest potrzebna do tego, żeby tu gdzieś się zaznaczyć. Czy to wam odpowiada, czy nie. Bo nawet gdzieś tam jak yy, no, po, przejedziecie grubiej, tam się wam ten ślad zostawi, to później można to zrobić w ten sposób, że yy, położyć tutaj jakąś plamkę barwną i gdzieś tam na jakimś fragmencie tylko ten, yy, ten rysunek yy, wyjdzie spod tego.
Po co to jeszcze tak dla tych, którzy się dziwią, co ja teraz robię. Po co to robię? Po to, żeby po pierwsze nadać temu jakiś charakter. Jak mówiłem, że nie, zawsze takie szczegóły yy, malowane w ten sposób yy, sprawiają, że ten obraz staje się o tyle ciekawszy, że to jest, yy, że to po prostu ten rysunek sprawia, że nie wszystko, co w kolorze się tutaj znalazło, powstało, nie wszystko, teraz wezmę niebieski, troszeczkę rozjaśnię ten kolor, żeby tu teraz kładąc na takich żółtych, żółto tych, żółto-pomarańczowych, o i tutaj nawet takim jaśniejszym, że to nie jest całkiem czarny, tylko taki, taki szaro, jakiś tam niebieskawy, zielonkawy, o. I tu sobie te mokre plamy obrysuję. Zobaczycie później, co się dzieje, bo ja te plamki, plameczki, one mi zbudują taką siateczkę, gdzie taki, że widz później patrzy, kurczę, jak, co, co to się, jak to, o co tu chodzi, nie? A mi to zaraz pomoże też y, gdzieś to wzmocnić, gdzieś w rysunku zostawić, albo w ogóle mm, po, kładąc plamkę barwną y, zlikwiduję ten rysunek, bo nie będzie wskazany, a w niektórych to mi da y, impuls do tego, żeby tutaj wzmocnić to, tak? Jakiś, o, mocniej zrobić tutaj jakiś prawie czernią, o widzicie, teraz to zrobiłem właśnie w tym miejscu. Tu też przyciemnię, o, i w ten sposób cały ten, no i tak to będzie wyglądało. Jak tam z czasem wygląda, no jeszcze, jeszcze yy, parę jeszcze fragmentów i znowu wezmę kolor, o, i takich, parę takich drobiazgów tutaj, no, tu może za mocno, trzeba będzie kolorem to zlikwidować. I wtedy wezmę na przykład tutaj za mocny ślad zostawiłem, no to wezmę później szpachelką i tu położę sobie, o, myk i już, o. Przy okazji się zrobił ciekawa tam rzecz, bo o, tutaj położę kolorem i coś się ciekawego tu zaczyna dziać, tak? W ten sposób. Dodam żółtej, wymieszam, o i tu W tym. Tutaj. O. Widzicie? W tym rysunku teraz o, bardzo fajne tutaj się rzeczy zrobiły. I fakturowo sobie tutaj, o, przy tym rysuneczku. Teraz to podkreślę jeszcze. O. Kontrast się tutaj zrobił. Dodam niebieskiego. Przy tym będzie bardzo fajnie tu wyglądały te, te drobiazgi. O. I tak miejsce po, po miejscu, koło miejsca i będę tutaj przesuwał, aż cały obraz się... Nie wiem, czy to Wam się podoba, czy nie. Piszcie do mnie. W ogóle odzywajcie się, bo taki kontakt z Wami to jest dla mnie bardzo kształcący i, i też piszcie, co byście chcieli, żebym tutaj Wam pokazywał. No mówię, jak najszybciej będę chciał, żeby, żeby ten, na tej stronie, żeby tam były te obrazki, żebyście mogli też zaglądać na ten nie tylko w filmie, ale żeby to wyglądało, zobaczylibyście, jak to, to wygląda w tym, jako statyczny obraz. Nie zawsze można tak, czy się trzeba by było zatrzymywać i tak dalej, kadrować. A tam będzie już ładnie to zrobione. A tutaj też chciałem tym kolorem, o. Widzicie, przy okazji mm, teraz znowu przeszedłem już do malowania szpachlą. Trochę pod, podjechałem tym, tym, no, tym kontur, tą konturóweczką, teraz znowu i tak sobie buduję ten, ten obraz. Ciekawie to się robi. Teraz jeszcze, jak tam wygląda czas? Okay, jeszcze troszeczkę, trochę za, za gęsta farba. No i w ten sposób miejsce koło miejsca. Nie wiem, napiszcie mi, czy to Wam się podoba, czy nie. Czy ten obraz w ogóle jest sens go malować, czy będzie to coś fajnego, czy raczej zostawić. Chyba ten, po tym nagraniu go troszeczkę yy, odstawię, żeby przesechł. Bo naprawdę to są mokre rzeczy, mokre miejsca. Jak przeschnie, to będzie można popracować nim dalej. Tu aż mnie prosi coś tutaj zrobić. O takie, takie rzeczy. I czerwieni dodam. Z tej strony. Tak. I jeszcze bardziej teraz dodam tej czerwieni niebieskiego, tej, tej ultramaryny. Kurczę, się zrobił prawie brąz.
Się trzeba ratować, może coś z tego. Ale prawie brąz. Nie chciałem, żeby to tak wyglądało, no ale nieraz to tak właśnie wychodzi. Tu mi za, takie miałem, chciałem dwa, trzy akcenty zrobić tym, tym pomarańczowym, tym oranżem i się skiepściło. No ale dodam troszeczkę tej żółtej i podbiję to tym taką żółć, tą karmin żółte. O! Teraz ciekawiej to wygląda. I tutaj się przesunę. Ok. Jeszcze namieszam, namieszam. O. Kurczę, trochę taki kolorystyka flagi niemieckiej. <laughs> Ale to może właśnie będzie taki coś w rodzaju tego kwiata, kwiatu, kwiatka. Ok. I dalej biorę, wracam do pędzelka tego cienkiego i podkreślam tutaj kontrast między tymi. O i tu, tu. O i w ten sposób zwróćcie uwagę, jak tutaj się... Oczywiście yy, to będzie wymagało jeszcze kolorystyki, żeby tam ten kolor wzmocnić, rozjaśnić, przyciemnić. Słuchajcie, znowu się nagranie kończy. Zapraszam Was do oglądania mojego kanału, subskrybowania. Piszcie do mnie, yy, oceniajcie, jak to Wam się podoba, czy nie, w jakim kierunku pójść z tym obrazem. Może Wy coś podpowiecie, jak, jak go zrealizować, w jaki sposób, czy, czy to jest ok, czy, czy może inaczej. Chętnie bym posłuchał i z Waszych rad skorzystał tutaj na tym, bo to ma być taki żywy kanał, żebyśmy mogli... No i zapraszam do kolejnych yy, odcinków. Będzie się działo. Yy, będę kończył te, zacząłem te abstrakcyjne obrazki za chwilę. Także zapraszam. Tam bardzo fajne komentarze mi napisaliście do tamtego obrazu właśnie, że aż jesteście ciekawi, co tam się z nimi wydarzy, z nimi się stanie. Także zobaczycie już niebawem. Yy. No i bądźcie tu ze mną, oglądajcie, subskrybujcie. Jeżeli wam się podoba, to piszcie. No i jak chcecie, to zamawiajcie, nie? Mówię, jest parę obrazów, które chętnie wam oddam za naprawdę.